Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca prawdziwego światłowodu do mieszkania i najnowocześniejszych technologii dla domu.
15 października do Sądu Rejonowego w Pruszkowie po raz drugi zawitała grupa prawników przeprowadzająca symulację rozpraw. Po majowym, udanym pokazie postępowania alimentacyjnego grupa postanowiła pójść o krok dalej i przedstawić proces, w którym jedna ze stron została oskarżona o gwałt.
To symulacja rozprawy karnej, przestępstwa z artykułu 197 kodeksu karnego. A wróciliśmy na zaproszenie pani Elizy Kurzeli. Chodziła po szkołach, dowiedziała się, że jest zapotrzebowanie wśród uczniów pruszkowskich szkół na takie symulacje, więc postanowiliśmy zaprosić szkołę i pokazać uczniom, jak wygląda to od kuchni, jak wygląda taka rozprawa na żywo, zanim będą mieli możliwość sami uczestniczyć w takich rozprawach.
W wydarzeniu wzięła udział młodzież z Liceum Ogólnokształcącego imienia Tomasza Zana. Warto zaznaczyć, że widzowie zapełnili tego dnia całą salę rozpraw.
Czy dzisiejsza impreza, tak to nazwijmy, odbywa się na kanwie udanej poprzedniej edycji?
Oczywiście byłam pod ogromnym wrażeniem zaangażowania mecenasów, którzy wcielili się w role aktorskie poprzednim razem przed wakacjami. Proszę zobaczyć, jak dopisują widzowie. Z tego wynika, że jest takie zapotrzebowanie, zwłaszcza tematyka, która może nie tyle jest interesująca, ale każdy powinien znać te przepisy i zagrożenia z tego wynikające.
Licealiści, którzy wzięli udział w symulacji, nie kryli swojego zainteresowania wymiarem sprawiedliwości, a nawet prawem karnym.
Jestem na kierunku humanistycznym, także interesują mnie takie rzeczy. I no też chciałabym w przyszłości coś takiego, taki zawód pełnić, dlatego jestem ciekawa, jak to wygląda.
Ale sędzia, prokurator, bo to wiadomo, że to różnie się...
I prokurator.
Jeszcze przed rozpoczęciem symulacji, przed salą sądową, aktorzy ze skupieniem powtarzali nie tylko role, ale również akta rozprawy, tak aby pokaz był jak najbardziej profesjonalny.
Rola prokuratora sprowadza się do przeprowadzenia postępowania przygotowawczego, sformułowania aktu oskarżenia oraz skierowania do sądu, tak? I popierania tego aktu oskarżenia, bądź w zależności od przebiegu postępowania dowodowego tutaj modyfikacji swojego stanowiska. Na dzisiejszej rozprawie prokurator przedstawi zwięzłe podstawy oskarżenia, wobec oskarżonego o przestępstwo zgwałcenia, a następnie będzie również miał prawo, uprawnienie do występowania w tym postępowaniu sądowym, oczywiście zadawania pytań, reagowania na to, co dzieje się na rozprawie.
Cała symulacja miała odzwierciedlać rzeczywisty proces, stąd trudno się dziwić, że do kwestii strojów, wypowiedzi i procedur podchodzono z niebywałą dbałością.
Ja mam zaszczyt być przewodniczącym składu orzekającego. Sprawa dotyczy zgwałcenia, jak pewnie już Państwo wiecie. Takie sprawy, jeżeli chodzi o przestępstwa w typie podstawowym, są rozpoznawane przez sąd rejonowy w składzie jednego sędziego zawodowego.
Wydarzenie zostało zorganizowane dzięki Adwokackiemu Centrum Rozwodowemu we współpracy z sekcją prawa rodzinnego ORA Warszawa. Organizatorzy już dzisiaj zapewniają, że wrócą do Pruszkowa. W planach mają dotarcie do większej liczby uczniów, którzy w niedalekiej przyszłości będą decydować o swoich ścieżkach zawodowych.